Na to mamy cztery ściany i sufit, żeby brudy prać w swoim domu.
No niechże się ciocia uspokoi.
No jak tak dalej pójdzie, to będę musiała w lecie jechać do Karlsbadu.
A z ciocią chętnie pojadę.
Obejdzie się.
To lokatorka, co się truła?
Tak, tak, ta sama. Wymówiłam jej mieszkanie.
Nam właśnie podwyższyli, a my chętnie weźmiemy.
Obejdzie się.
Ale mogłaby to ciocia zrobić dla nas, dla krewnych.
Za ciężkie czasy na zbytki.
Ha, ciocia przypuszcza, że nie będziemy płacili?
A ja tam nic nie przypuszczam, tylko wiem, że żyjecie nad stan.
No, no.
Chodzicie do teatru, prenumerujecie pisma.
No trudno przecież. No, to już ciocia daruje, ale...
Ja zawsze pożyczę i wystarcza. To się świetnie zawali, że tam drukowanych bajd nie będę czytał. Przyjmujecie gorącą kolacją.
To konieczne.
No, skoro konieczne, to się nie skarż, że ci nie wystarcza.
No nie możemy żyć jak...
Jak my. Zobaczymy, jak będziecie śpiewali na starość.
<laughs> No mój mąż nie potrafi oszczędzać, ja także.
Trzeba było iść za tego aptekarza, co się o ciebie starał. Namawiałam cię.
Ale przecież on rok temu umarł na suchoty.
No właśnie. Miałabyś kamienicę i byłabyś wdową.
O!
No nie ma co! Byt zabezpieczony to podstawa życia.
Taki terkot, że spać nie można.
Tym lepiej. Pójdziesz może do biura.
Mama wyrzuciła te, co się truła.
A tobie co do tego?
Jest sympatyczna.
Skandalistka.
Robiła to z miłości do męża.
A ja tam w tę miłość nie wierzę. Kobieta dla męża nie potrzebuje się pod spodem stroić.
Ja ręczę, że uczciwa.
A ty skąd wiesz?
Bom się do niej brał.
Wierzyć mi się nie chce, że jesteś moim dzieckiem.
Jestem, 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 niestety jestem i to jest cała moja tragedia.
Słyszałaś? Mówi niestety.
Być Dulskim.
To katastrofa.
Żadnej moralności, żadnych zasad.
Żadnego płaszczyka teoretycznego jak mamcia.
Nie, to się jeszcze na tym skończy, że do socjalistów przystanie.
Za głupi na to jestem.
Na socjalistę nie trzeba zdawać egzaminu.
Właśnie, że trzeba. I to najtrudniejsze w życiu.
Przed kim?
Przed swoją duszą.
Na socjalistę to nie trzeba mieć przede wszystkim Boga w sercu.
Dawno nie było rozmowy o Bogu w tym miejscu.
Mógłbyś się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Ty też pięknie wyglądasz.
Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja się lumpowałem poza domem, a ty w domu.
A cóż ty tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
No a co? Nie kobieta? Ja ręczę, że nawet bardzo, bardzo, bardzo...
Wiesz coś o tym?
Ja jestem jak pianista, jak ja widzę fortepian, to ja muszę zaraz pasaż.
No tak, ale fortepianu nie.
No ale każda kobieta jest jak fortepian. Tylko trzeba umieć grać. Śpiący jestem.
Czego ty się po tych knajpach włóczysz?
Bo gdzieś muszę.
Ja na twoim miejscu postarałabym się o jakąś znajomość solidną. Tyle mężatek.
Dziękuję, ja mam... Ja mam dość kołtunerii w domu. I w sobie samym.
A dlaczegoż jesteś kołtunem?
Bom się urodził po kołtuńsku. Aniele. Bo już w łonie matki nim byłem. Ja bym skórę zdarł, to i tak to mam to w środku, w duszy. Coś, jakiś inny, jakiś nowy, walczy z tym podstawowym, ale, ale ja wiem, że to do czasu, że mnie ten kołtun rodzinny weźmie za łeb i ja będę wtedy, ja będę wtedy Felicjanem, ja, ja będę pobierał czynsze. Będę, no, Mm, Dulski. Dulski. Ja będę Dulski. Ja będę Pradulski, Ober, Über, Oberdulski, <laughs> Oberdulski. Ja będę płodził Dulskich, ja będę miał same legiony Dulskich, ja będę miał srebrne wesele i porządny nagrobek z dala od samobójców.
Z kołtuństwa można się wyswobodzić.
Ty jesteś taka wyzwolona. To by się tak wydaje. A ty masz po sobie wiele politury. Jesteś jak te, jak machoń, jak te twoje secesyjne meble, jak, jak te twoje pomalowane włosy, to jest, to jest piętno.
Czy ty się uczyłeś grać?
Wiesz co? Ty jesteś wcale, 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 ale pasaże, moja droga, pasaże.
Dajże mi spokój.
Jeszcze jesteś tutaj? Czy ci nie wstyd? Ojciec twój pracuje, ja pracuję, siostry.
Ale czy się pracuje, czy się nie pracuje, to i tak prowadzi do tego samego.
Nieprawda. My ludzie pracy, a próżniacy to...
Ale przecież i my, i wy jednako.
No co, co?
Wyciągniemy kopytka. Pa. Pa, lalu.
Straszne rzeczy, straszne. Słyszałaś, jak on mówi? A to najgorsze, że taki zdolny, taki utalentowany. Ta, żeby chciał, to przed nim kariera. No ale nie chcę, nie chcę. Tylko lumpuje i lumpuje. No nic, tylko kawiarnię i spódnicę. No proszę cię, moja.
O, dziękuję cioci. E, on jest jakiś no, podrażniony, niezadowolony.
A, a czy on sam wie, czego chce? Powinien Bogu dziękować. Prosty, zdrów. No za twoje.
O.
Hanka, idź posprzątaj u panicza.
Kontenta ciocia z Hanki?
A tak sobie.
Hmm. Niech ją ciocia odprawi.
A to czemu?
Ja coś dostrzegłam.
Kradnie?
Hmm. Zdaje się, że Zbyszko się do niej bierze.
E, co?
No wiem, co mówię, no.
Moja kochana, no wobec tego, co się dzieje, no, no że niby rozumiesz, no to piwo co szumi.
A, a, lepiej w domu.
A, rozumiesz. Mm. A niech tam. Byle się nie włóczył i nie tracił zdrowia.
No, ale żeby ona potem...
A ona? No także. Będzie kontenta.
<laughs> To wszystko takie bez czci i wiary. No, pokażę ci tok, co sobie kazałam przerobić. No? <laughs> Dobrze.
Mm, wcale, wcale.
Muszę się oszczędzać. Przerabiam stare łachy.
Mm. Y, nie no, na cioci wszystko się dobrze wyda. <laughs> A czy ciocia w tym roku podwyższa?
Muszę. Gdzie wszyscy podwyższają. Suteryny całe o dwadzieścia. Do sieni wstawię magle.
Ale to, to ciasno, zęby sobie powybijają.
I wszystko jedno. Ja tamtędy nie chodzę. Oba partery po pięć. Pierwsze piętro. Kokocica. O dziesięć.
Kokocica? Mm, to za mało. Ja bym podwyższyła co najmniej o dwadzieścia.
Tak myślisz?
Naturalnie. No, ma pieniądze. Łatwo jej przychodzą. Niech płaci.
Niech płaci.
Niech płaci! O.
A więc... A, kokotka o dwadzieścia.
Tak.
Radca o dziesięć. Drugie piętro.